Chciałam cię zapytać, bo mówiłeś, że nie lubisz za bardzo takich albumów z portretami, że jak wchodzisz do księgarni i widzisz portrety, to nie bierzesz do ręki.
Właśnie, mam zastrzeżenia, tak.
Dlaczego?
Boję się, że mnie zanudzą.
Ale przecież to jest to.
Ale może to jest uprzedzenie.
Mhm. Ale przecież to jest też ta forma dziennikarstwa, fotodziennikarstwa, którą ty sobie upodobałeś najbardziej, portret.
Tak, ale mogą... Mi się wydaje, że ja widziałem sporo niedobrych portretów wydrukowanych. I być może to mnie troszkę uprzedziło albo zraziło. I później może za mało oglądałem naprawdę świetnych.
Mhm. A jak byś chciał, żeby ta nasza książka wyglądała?
No chciałem, żeby były zróżnicowane formaty.
Mhm.
I troszkę światła, troszkę przestrzeni, żeby to nie było zatkane. Yy, absolutnie, żeby nie była cała powierzchnia wypełniona po brzegi fotografią na spad.
Mhm. Mhm.
Trochę tak jak ten album wydany przez Fundację Galerii Foksal, który jest bardzo urozmaicony.
Mhm.
Tam nie, nie ma elementu monotonii.
Mhm.
Tak sobie wyobrażam.
Mówiłeś, że też nie chcesz, żeby były same gęby. W sensie postaci, tak? Znane osoby.
Nie no, żeby była też różnica planów.
Mhm.
Bliski, bliski kadr, twarz, ale również cała postać w jakiejś przestrzeni.
Ale miałam na myśli, mówiąc gęby, po prostu znane gęby. Na tym ci też zależało, żeby to nie były tylko znane osoby, prawda? Ale też portrety prywatnych osób.
Ale nie, ale czy my zmieścimy nieznane?
<laughs> No to jest pytanie. Bo najpierw się zastanawialiśmy, czy się ograniczyć tylko na przykład do lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. I doszliśmy do tego, że, że, że dociągniemy ten album do współczesności. I teraz jest pytanie, czy chciałbyś mieć też te anonimowe portrety uliczne, na których ci zależy.
No zobaczymy, to wyniknie z, z ilości kandydatur.
Mhm. A mówiłaś też coś o, o pochipkach?
O czym?
O pochipkach? Pochipce, żeby była obecna w tym albumie?
No,
A co to takiego?
No Pohib to będzie, to będzie oddzielna wystawa.
Mhm. A to słowo co oznacza? Opowiadałeś mi tą historię.
To słowo oznacza seks appeal. I to zostało udowodnione, ponieważ Marek Grygiel w pewnej rozmowie z czeskimi fotografiami właśnie stwierdził, że oni użyli słowa ona ma pohib.
Mhm.
Więc badania lingwistyczne, które niedużo nam dały, okazały, cała teoria językoznawcza dotycząca słowa pohib została rozbita przez jedno przypomnienie Marka Grygla, kiedy jego czescy koledzy użyli tego słowa w tym sensie. Więc już nie ma wątpliwości, o co chodzi.
Mhm. I ta wystawa będzie gdzie?
Wystawa będzie w Galerii Obserwacja na ulicy Tarczyńskiej.
Mhm. Mhm. Czyli tego pohibu też byś chciał, żeby trochę było w naszej książce? Uda się?
Nie musi być forsowany na siłę. Jak ktoś wpadnie z pohibem, <laughs> to proszę bardzo, ale nie jest to nasz obowiązek albo ani priorytet.
Mhm. <laughs> Mhm. A jest też wystawa planowana na miesiąc fotografii w Krakowie. To Witek Orski chyba robi z tobą, prawda?
Tak.
Co on wybrał? Też jakieś pochibne zdjęcia chyba, prawda?
On wybrał zdjęcia kobiety. One muszą zyskać akceptację tej osoby.
Mhm.
Bez jej akceptacji nie można zrobić tej wystawy.
A co to są za zdjęcia?
Bo są prywatne zdjęcia.
Mhm.
Zupełnie.
Mhm. E, czyli co, więcej dziewczyn w tym naszym albumie?
Czy co?
Więcej dziewczyn w tym naszym albumie? <laughs> Ja będę trochę pilnować parytetu.
No.
A powiedz na ścianie, czyje portrety u ciebie?
Czy kto zrobił te zdjęcia?
Nie, kto jest na tych zdjęciach?
No są kobiety. Nie, niektóre mają pohib.
Niektóre.
Tak.
<laughs> A ta taka... Co to jest za piękna...
Ta ma pohib, tak.
Co to jest za historia tego zdjęcia?
To jest... To jest niejaka Małgosia.
Mhm. <laughs> Czyli też bardzo prywatne tutaj zdjęcia, galeria prywatna.
Tak. To jest Jadwiga.
Mhm.
To jest Joanna Matylda.
Mhm. A Jadwiga, jaka, jaka historia? Kiedy się poznaliście?
Z Jadwigą byłem w, w Krynicy, jak fotografowałem Nikifora.
Mhm. Mhm.
I jakie wspomnienia z nią związane?
Super wspomnienie.
<laughs>
Jadwiga mieszkała w Krakowie.
Mhm. To takie portrety myślisz też o takich bardziej prywatnych?
Słuchaj, no nie ma takiego podziału jakby prywatne, nieprywatne.
Mhm.
Na fotografii nie jest napisane fotografia prywatna. Ona potem może mieć tą funkcję, ale kiedy fotografia powstaje, ona jest od fotografa czymś organicznym, przynajmniej w moim wypadku.
Mhm.
I, a przede wszystkim jest czymś niepotrzebnym, bo olbrzymia ilość fotografii w moim archiwum została zrobiona bez zamówienia z zewnątrz.
Mhm.
Więc...
W tym sensie niepotrzebne?
Znaczy one są na zewnątrz nikomu niepotrzebne.
Mhm.
Tak. Chyba że jest zlecenie. Na przykład robiłem modę, jak tu naprzeciwko.
Mhm. Mhm.
To jest zdjęcie mody.
Mhm.
Zlecenie i konkretny temat. Kolekcja Barbary Hoff.
Mhm. Ale prywatnie też często fotografowałeś. Miałeś tę potrzebę, żeby zachować te twarze na fotografii. Swoich kobiet na przykład.
Oczywiście no, fotografowałem również modelki, które fotografowałem zawodowo, fotografowałem również prywatnie.
Mhm. Mhm. A jak jest teraz? Często fotografujesz? Nosisz przy sobie aparat?
No a teraz, jeśli chodzi o fotografowanie kobiet, to zrobiłem cykl z, z Polą Dwurnik, który jest w Warszawie nieznany i nie był jeszcze pokazywany.
Mhm. I co to są za zdjęcia?
On miał premierę, ta wystawa miała premierę w Płocku w zeszłym roku
Mhm. Mhm.
i ona istnieje i jej losy są otwarte. Z tego ma być też zrobiony album.
I co to jest za, za historia? Co to są za zdjęcia?
Historia nazywa się Remake. Powstała z inicjatywy Roberta Jarosza, który był zachwycony moim kalendarzem Kory, zrobionym w pracowni Edwarda Dwurnika.
Mhm. Mhm.
I on wpadł na pomysł, żeby zrobić cykl zdjęć córki Dwurnika, Poli, w jej atelier, ponieważ jest artystką i maluje obrazy.
Mhm. Mhm.
I myśmy zrobili kilka sesji w trójkę w Berlinie, gdzie Pola mieszka, i w Warszawie, gdzie też mieszka.
Mhm.
I tak powstał ten projekt Remake, który jest do zagospodarowania jeszcze, jeśli chodzi o wydawnictwo i o dalsze wystawy.
Mhm. Mhm. A powiedz, jak oglądamy razem teraz te zdjęcia, które potencjalnie znajdą się w albumie portretów, to, to co sobie o nich myślisz? Znajdujesz tam kilka takich, z których jesteś szczególnie zadowolony, z tych, które do tej pory obejrzeliśmy.
No jak zwykle są faworyty i są mniej faworyty. No, to, to, tak jak każdy fotograf przegląda swoje, swój, swój dorobek.
Mhm. Mhm. I które z tych, które dzisiaj oglądaliśmy, jakoś szczególnie zapadło ci w pamięć?
Z tego, co dzisiaj oglądaliśmy,
Tak. Mhm.
no niektóre zdjęcia artystów, Włodek Borowski, to jego słynne zdjęcie, które później zostało przeborowane, jego oczy zostały przeborowane w czasie happeningu, który on zrobił w Poznaniu. No to, to musiałbym opowiadać konkretnie o poszczególnych zdjęciach.
Mhm.
Ty byś pokazywała, ja bym mówił.
Mhm.
Tak trudno, tak ryczałtem trudno jest opowiadać.
A ten twój autoportret z paszportem, kiedy został zrobiony?
O, o autoportrecie z paszportem kompletnie zapomniałem.
Mhm.
I kiedyś y, zwróciłem się do Adama Wyszyńskiego, którego bardzo lubię i cenię, który y, opiekuje się moim archiwum, y, tym, który jest w, w agencji. I spytałem go, że chciałbym mu podarować zdjęcie, żeby on sobie wybrał, znając moje archiwum.
Mhm.
I ku mojemu zdziwieniu on wybrał mój autoportret z paszportem, którego ja nigdy w życiu bliżej nie oglądałem. Film po wywołaniu poszedł do archiwum i nigdy nie, nie miałem go pod powiększalnikiem. I bardzo się zdziwiłem, że takie zdjęcie istnieje.
Mhm.
A jeszcze bardziej się zdziwiłem, że, że pan Adam chce go mieć po prostu, żeby powiesić na ścianę. Ale tak, skoro takie było jego życzenie, wobec tego oczywiście wykonałem ten wydruk, zamówiłem i, Pan Adam ku swemu zadowoleniu to zdjęcie sobie ogląda.
Mhm. Mhm. A pamiętasz, co to była za sytuacja, kiedy zostało zrobione?
To musiał być mój pierwszy wyjazd na zachód, kiedy dostałem paszport i było to niezwykłą atrakcją w tym dziwnym kraju, w którym były mocno ograniczone prawa człowieka, jak my dzisiaj mówimy.
Który to był rok?
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty.
Mhm. I jak to było, że wtedy wyjechałeś? Dla, dlaczego tak się stało? Dostałeś propozycję stamtąd?
Dostałem prywatne zaproszenie. Chodziło o to, żeby mieć zaproszenie w celu uzyskania paszportu.
Mhm.
Ja dostałem zaproszenie z Francji od kogoś, kogo w życiu nie widziałem. Po prostu ktoś komuś zrobił uprzejmość.
Mhm.
I na podstawie tego zaproszenia dostałem paszport. I na ten paszport wyjechałem do Francji,
Mhm.
mając na szczęście własne pieniądze zarobione w, zachod- w zachodnich Niemczech, w pewnej agencji, która handlowała moimi zdjęciami. I, i potem z Francji pojechałem do Sztokholmu, gdzie byłem zaproszony przez szwedzkiego pisarza i poetę, który nazywa się Folke Isaacson, i spędziłem miesiąc w Sztokholmie w ten czas.
Mhm.
I ten paszport, który widzimy na zdjęciu, wkrótce po powrocie do kraju musiał być oddany.
Mhm.
To nie był paszport w tym sensie, w jakim funkcjonuje to, w, funkcjonowało to w normalnych krajach, tylko to była przepustka na jednorazowe opuszczenie Polski i na powrót.
Mhm. Zdecydowałeś się na powrót, bo?
Zdecydowałem się w ten czas na powrót, bo jeszcze, jeszcze nie dojrzał we mnie projekt opuszczenia Polski na stałe.
Mhm.
To nastąpiło kilka lat potem, kiedy już ten kraj się... już tu nie można było wytrzymać ze względu na kampanię antysemicką, wyrzucanie tysięcy ludzi z powodów rasowych i religijnych i później interwencja wojsk sowieckich i polskich w Czechosłowacji przeciwko praskiej wiośnie.
Mhm. Mhm.
No, no nie chciałem, nie wyobrażałem sobie, że mogę żyć dalej w faszystowskim ustroju.
Mhm.
I wyjechałeś wtedy na ile lat?
I wyjechałem w siedemdziesiątym roku.
Na jak długo?
Na dziesięć lat.
I to były Niemcy, tak? Gdzie wtedy mieszkałeś?
Głównie mieszkałem w Niemczech, tak.
Mhm. A to mieszkanie, w którym jesteśmy, od kiedy tutaj jesteś?
Które?
To, w którym jesteśmy teraz?
Tutaj?
Tak.
Tu mieszkała moja mama.
Mhm.
I jak ja wróciłem, nie miałem gdzie mieszkać, więc zamieszkałem tutaj u mamy.
Właśnie wtedy, jak wróciłeś z zagranicy, tak? Mhm.
I, i, i po śmierci mojej mamy to przejąłem to mieszkanie.
Mhm. Powiedz, to będzie dla ciebie bardzo intensywny rok, prawda? Dużo planów.
Tak.
Powiedz, co, co, co masz w planie? Wiem, że piszesz autobiografię.
No mam w planie wystawę w Galerii Le Guern
Mhm.
i mam plan, nie wiem, czy ja z nią zdążę.
Bo co tam chciałeś pokazać?
Tam jest taki wybór zrobiony przez, i znasz Juliana, asystenta yy, pani Le Guern.
Nie, nie znam. Nie, nie, nie poznałam go chyba.
On wybrał taki, myśmy razem wybrali taki dokumentację właściwie okresu tak zwanej transformacji.
On wybrał. Mhm. Mhm.
Zdjęcia między osiemdziesiąt osiem a dziewięćdziesiąt parę z tego okresu.
Mhm. Czyli ta wystawa, co jeszcze?
I potem, i potem będzie wystawa Pohib w Galerii Obserwacja.
Mhm.
To jest nowa galeria, która powstała w Warszawie.
Mhm.
Prowadzi ją Waldek Zdrojewski. No i potem mam zaproszenie do Krakowa na festiwal fotografii do, do Muzeum Sztuki Nowoczesnej Mocak.
Mhm.
Tylko nie wiem, czy dojdzie do skutku ta wystawa ze względu na zgodę osoby fotografowanej.
Właśnie z tych względów, o których mówiłeś, tak? Bo to są bardzo prywatne, tak? Intymne zdjęcia wręcz.
Mhm.
Mhm.
No a jeszcze mam wystawę w lutym w Nowym Jorku.
O.
Malutką wystawę związaną z naszą ubiegłoroczną letnią wyprawą fotograficzną.
Naszą, czyli czyją?
Myśmy mieli wyprawę w Polsce, ja z moim z uczniem Michałem.
Mhm.
Wyjechaliśmy kamperem. W tym kamperze mieliśmy ciemnię i fotografowaliśmy ludzi. I potem żeśmy robili odbitki w tym kamperze.
Mhm.
Prawdziwe odbitki.
Czyli taka pracownia fotograficzna na kółkach.
Tak. I, i niektórzy ludzie otrzymywali te odbitki, jak nam się to udawało.
Mhm.
To było bardzo pracochłonne, ale taki był zamysł. I cała ta akcja była filmowana przez Piotra Stasika.
Mhm. Bo to kolejny projekt, prawda? Film o tobie powstaje, Piotrek Stasik go kręci.
Tak. I, i, i to jest, i wyjazd do Nowego Jorku jest związany z tą, jest kontynuacją jakby tego filmu.
Mhm. I tam chcecie właśnie ten projekt pokazać, tak? Ten polski, ostatni.
My, nie, nie, w Nowym Jorku mamy pokazać zdjęcia, które zrobił Michał w, w czasie naszej wyprawy.
Mhm.
A jeśli chodzi o moje zdjęcia, to są stare archiwalne zdjęcia, które ja robiłem mając czternaście czy piętnaście czy szesnaście lat, czyli kiedy byłem w wieku mojego ucznia.
Aha. I wtedy już zaczynałeś, tak?
Tak, taki jest pomysł.
To jedne z pierwszych twoich zdjęć, czy kiedy?
Tak, tak.
Kiedy? Tak?